Siemaneczko, z tej strony Anton, witam i zapraszam na kolejny odcinek. Oczywiście gramy w Farming Simulator 25 na mapie Hof Bergmann. Jak widzicie, drugi tydzień grudnia, a ten odcinek rozpoczynamy w oborze, no bo teraz tutaj w tej oborze naprawdę dużo jest roboty. Łącznie z dojeniem krów. Jak widzicie, autentycznie trzeba tutaj doić krowy. Tak jak to kiedyś bywało, nie ma tutaj żadnych automatów, trzeba po prostu ręcznie doić krowy. W związku z tym, że jest taka funkcja i trzeba to robić, to tutaj dosyć duże zmiany są w całej oborze. To, o czym już wcześniej wspomniałem, tutaj ten limit krów został mocno zmniejszony i aktualnie mogę mieć tylko 30 krów tutaj w tej oborze, ale wiecie co, 30 krów wydoić to jest naprawdę też dużo roboty, w związku z tym no w sumie teraz rozumiem, dlaczego ten limit taki jest, nie? I nie mam nic przeciwko, <laughs> że ten limit jest. W związku z tym, że są te limity, będziemy musieli troszeczkę to przemodelować. Aktualnie już wywożę te krowy, bo widzicie, są cielaki, tak? Tak więc cielaki, tutaj te krowy, które akurat teraz doję, to są stare krowy i one też już w sumie wyjeżdżają do rzeźnika, bo tu jest kwestia tego typu, że one mają już, nie wiem, chyba 55 miesięcy czy coś takiego. W związku z tym, o, już nie ma miejsca, za dużo tego mleka wydoiłem. W związku z tym, że są tutaj te limity na długość, na wiek krów, jeżeli chcecie je przeznaczyć na ubój, no to trzeba się tych limitów trzymać. I jeżeli będzie krowa chyba, mam nadzieję, że to jest niezmienione, bo ja cały czas mam takie wyobrażenie i bazuję na tych wiadomościach, które kiedyś były tutaj w tej mapie. Może to zostało zmienione, ale jeżeli dobrze pamiętam, to kiedyś właśnie było tak, że tutaj krowy i większość zwierząt można do ubojni wywozić pod warunkiem, że one są w określonym jakimś wieku. I w przypadku krów, jeżeli krowy mają więcej niż 60 miesięcy, no to nie zostanie nam nic innego, jak je tylko po prostu sprzedać, a nie po prostu rzeźnik już nie skupi, bo są za stare. Tak więc te krowy, tak jak wcześniej już we wcześniejszych odcinkach mówiłem, one po prostu do rzeźnika jadą. Ale teraz naprawdę mam bardzo dużo krów i w ogóle muszę przejść na inny system, jak to było wcześniej. Wcześniej miałem tutaj duży limit 100 chyba, czy 110 nawet w tej oborze, tak więc było tak, że dziesiątkami były krowy, nie? I później 10 cielaków i tak dalej. A teraz przejdziemy na taki system piątkowy, nie? Że 5 krów w jakimś tam określonym wieku, one się cielą w określonym tam czasie i w związku z tym mamy 5 cielaków, bo 5 iglo jest tutaj. I dzisiaj właśnie zajmiemy się budowaniem tego igla.
Znaczy nie jednego, tylko 5. Mimo tego, że mam 10 cielaków, ale to jeszcze ze starego systemu zostało. Tak więc, no długi taki wstęp, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, czym będziemy tutaj się zajmowali. To chyba już wcześniej też tłumaczyłem, jak to będzie wyglądało. Ile tu jeszcze mi zostało tego dojenia? No chyba to już skończymy sobie. Jeszcze wieczorem tu ewentualnie będziemy doili, bo to już trochę przydużo. Dobra, jeszcze tą ostatnią. A już też chyba nie ma mleka. No, znaczy nie ma miejsca, bo jak doimy, to po prostu doimy do takich baniek. Tutaj w tych bańkach jest mleko, nie? I w ogóle teraz, no jest to fajnie zrobione. W sumie to spodziewałem się, że tak chyba będzie coś zrobione w tej wersji mapy. Znaczy, no wiedziałem, że coś takiego będzie. To też można było się domyśleć, ponieważ tutaj przetwarzanie mleka jest teraz bardzo atrakcyjnie cenowo. Naprawdę masło dużo kosztuje, sery i tak dalej. A teraz jeszcze chyba fajniej się robi sery. Jeszcze są lepsze przeliczniki, nie tyle sery, ale chyba masło. Jeszcze jest fajniejszy przelicznik niż to było przedtem, tak więc to już w ogóle jest. No ale dobrze. Okej, rozumiem. Mniejsza skala tutaj, ale po prostu trzeba więcej narobić się, no bo właśnie o, w takich kankach. Tutaj można by tą beczką przyjechać, ale to nie ma sensu, bo w beczce jest 500 litrów, a tutaj w takiej jednej kance jest 250. Jak sobie tutaj wrzucę na ten wózek, to mam 500, no to mam 2000 litrów, nie? To nie 4 razy przejeżdżamy, tylko raz sobie przejedziemy. I teraz tak. Idziemy sobie, popatrzymy. A, jeszcze stąd wywieziemy sobie zaraz serek i jakieś inne ciekawe rzeczy. Mam dosyć dużo pieniędzy, górę mięsa, tak więc fajnie będzie. O właśnie, podjedziemy i od razu to chwyciło, tak więc to też jest elegancko pod tym względem. I chyba ten wózek zostawimy, chociaż ten wózek, no będę musiał kupić jeszcze jeden, bo ja zawsze woziłem nim jajka sobie, nie? Tak więc, no dobra, teraz mam tylko taki wózek tutaj. Trzeba będzie kupić następny wózek. Trzeba będzie zainwestować, ale pieniędzy, co jak co, jest dosyć dużo. Oczywiście mamy długi tutaj, ale to nie jest jakiś duży problem. Tak, to sobie poukładamy, ten serek. Jeszcze weźmiemy ten i chyba aktualnie się robi jeszcze kozi ser. Tak, robi się kozi. Jeszcze do kus trzeba będzie pojechać. No i w ogóle teraz z tym produkcją mleka to jest naprawdę troszeczkę, no więcej jeszcze roboty. Zdecydowanie, ponieważ kiedyś tutaj trzymałem te krowy i były bawoły i tak dalej, a teraz te bawoły są na osobnym pastwisku, one też dają mleko w bańkach i trzeba tam pojechać i to zebrać. Tak więc, no, chyba będę musiał też troszeczkę zmniejszyć te pogłowie. Wow, <laughs> zobaczcie, Robert Dęba daje mu... <laughs> Tego się nie spodziewałem. <laughs> No to jest ciekawa, ciekawa rzecz. Myślałem, że tutaj rowerem będzie gicio, ale no dobra. Aha, właśnie, jeszcze jedną rzecz zobaczę, bo tutaj chyba jeszcze... O właśnie, robimy teraz masełko. Tu jest masełko się robi, ale robi się ze śmietany i teraz tutaj jest... A i w ogóle jest teraz dużo tutaj opcji, bo mamy śmietanę i mamy mleko odtłuszczone jeszcze. Te mleko można później sprzedać do mleczarni w sumie, nie? Tak więc no na mleku naprawdę można tutaj nieźle zarobić, bo produkując sery, produkując tutaj masło, śmietany chyba nie można sprzedać. Tak więc śmietana jest tylko półproduktem, tak więc to trzeba też uwzględnić. Tylko tak, o właśnie, wylejemy sobie to. Tylko właśnie to na dwa razy jest, nie wiem, coś tu jest tak nie teges, nie wiem, czy wy też tak macie, że za jednym razem nie mogę tego wylać. Tak więc to jest trochę dziwne. No dobra, i włączymy sobie tutaj ten automat. Jeszcze trzeba zamknąć tutaj tą klapkę. Włączymy, niech sobie leci i kręci się tutaj. Tutaj też można by mleko, a ja, to trzeba włączyć. Tylko włączyć, tylko że tutaj było za dużo miejsca. No i teraz tu automatycznie nie przychodzi to mleko. Tylko, no właśnie, to jest tego typu sytuacja. Czyli fajnie, że zwracamy do takiego Hofbergmana, gdzie dużo trzeba robić, nie? Bo przedtem to już było tak troszeczkę zbyt łatwawo. Tutaj jest już maksymalne pogłowie. No jest 25, bo 5 już krów tych najstarszych wywiozłem. Zostanie mi teraz tak, z tymi cielakami 10 sztuk, no. Tu są krowy też 10 sztuk, które będą się też już niedługo cieliły. A więc coś z tymi cielakami trzeba będzie też zrobić i wywieź się. Znaczy, co zrobić? No iglo trzeba będzie wybudować. I te iglo właśnie za chwilę pojedziemy do sklepu, które już jest 9. No i tutaj trzeba będzie wybudować. Mamy tutaj podświetlone lokalizacje, gdzie one powinny być. Trzeba je wybudować. Znaczy trzeba kupić po prostu takie domki w sklepach, albo w sklepie jednym i po prostu tutaj postawić. Tutaj chyba następny się ustawia, zaraz zobaczymy. To gdzieś w tym miejscu jest, powinno się podświetlić. O właśnie. Można coś takiego, bo tak to można tutaj ten teren traktować jako, nie wiem, jakiś magazyn na coś, ale jeżeli chcecie, to możecie to wybudować, tylko że trzeba wybudować to, nie? I tak jak powiedziałem, no fajnie by było mieć tutaj cielęta, chyba jeżeli się nie mylę, do 5 albo 6 miesiąca one mogą być w tych boksach, jeżeli się nie mylę. A jakby były starsze, to nie wiem, czy automatycznie przeskoczą do... Co by się wtedy stało? Nie mam pojęcia. Ale to sobie przetestujemy. Właśnie te maluchy, które tam chodzą, one pójdą do tych iglo. Mimo tego, że jest bardzo mi przykro, jest zima, ale coś trzeba z tym <laughs> zrobić. Po prostu za dużo mam w tym momencie bydła. Na pastwiskach też jest dosyć duży ruch. No i rzeźnik non-stop tą pilarką tnie. O, mięsa tego wołowego jest naprawdę dużo. W styczniu będę to sprzedawał. <laughs> Nie mogę skręcać. <laughs> Ja nie wiedziałem, że to aż takie ciężkie jest. Patrzcie, <laughs> jak po pijaku jadę sobie. Oj, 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 oj. No ale dobra, jak <laughs> jakoś to jedziemy.
<laughs> Skandal. Serek jednak rzeczywiście ciężki jest, bo tutaj były ciekawe sytuacje. Ledwie co dojechałem tutaj jakoś. Ale nie, następnym razem trzeba będzie jakiś porządny wózek sobie tutaj sprawić. Może jakieś... Jeszcze nie wiem, bo najprawdopodobniej będę kupował izotermę taką, ponieważ tutaj jest naprawdę góra, góra mięsa. No i zobaczcie, sklep troszeczkę taki biednawy, bo nie ma warzyw, to dlatego, nie? Niestety, zimową porą nie będzie tutaj warzyw, tylko truskawki z tego będą mogły być tutaj z szklarni. No tylko tyle. Chyba żebym sam coś postawił, jakąś szklarnię, ale nie, nie będziemy przesadzali. Dobra, zamykamy drzwi. I to tyle. Jeszcze pójdziemy sprawdzić, jak tutaj rzeźnik, bo słyszałem, że tutaj mocno pracował. Słychać go było. <laughs> Tego mięsa jest naprawdę dużo. W poprzednim odcinku wywoziłem... O i proszę bardzo, już mamy... Zobaczcie, ile tego mięsa jest tutaj. No to jest naprawdę... Ale poczekam aż do stycznia, bo w styczniu są najwyższe ceny na mięso. I teraz też na każdym tysiącu to jeszcze jakieś 500 chyba zarobię więcej, tak więc spokojnie, z tym jeszcze poczekamy. No i chleb to samo. Na chlebie można niesamowicie dużo zarobić. Tylko tak, właśnie sprawdzimy, jak to wygląda. A, tutaj się nic nie dzieje. A, otworzymy piec, zobaczymy. A, no bo tutaj nic nie ma. Tak więc trzeba kilka rzeczy wrzucić tutaj. No i takie rzeczy, jeżeli chcemy zarabiać duże pieniądze, to takie sprawy można tu robić zimową porą jak najbardziej. Można się pobawić w coś takiego. Jeszcze trzeba będzie tutaj odpowiednio poworkować z tą workownicą. To rzeczywiście ktoś dobrze napisał w komentarzu, że w tym garażu nie będzie to za bardzo dobrze działało. I rzeczywiście jest tak, że nie za bardzo działa. I przeniosłem to pod wiatę i tam sprawdziłem, wszystko dobrze działa, tak więc jest ok. Dobra, tutaj wszystko i zobaczcie też tyle tego chleba jest i tutaj już powoli zaczynam ustawiać. Nie, to trzeba będzie wywozić. No ale jeszcze były teraz prace polowe, tak więc już te orki pokończone są, tak więc jest spoko. I w związku z tym, że były jeszcze te prace polowe, to tak jeszcze nie sprzedawałem. No i też czekam na wyższą cenę. I jeżeli chodzi o tą workownicę, to jest tutaj, stoi sobie w tym miejscu. I w tym miejscu, tylko jeszcze będę musiał tutaj palety przywieźć i worki, bo to jeszcze w garażu stoją, nie? Ale tutaj to wszystko elegancko teraz działa, nie? Aj, jeszcze źle. No właśnie, bo można przesypać, teraz się zorientowałem, że można przesypać, nie? Zły klawisz wcisnąłem, ale jak postawicie tą paletę z tymi workami, nie? To okazuje się, że można z powrotem, jak naciśniecie R, właśnie widzicie, uzupełnij, to z powrotem wskakuje to do tej workownicy, nie? Tak więc z tym trzeba uważać. Dobra.
No i zobaczcie, tutaj to będzie wszystko ładnie działało. I takie rzeczy będziemy robili, ale to dopiero zimową znaczy już jest zima, ale jeszcze dzisiaj to najważniejsze te iglo wybudować. Pieniądze trzeba będzie też skombinować na las. To trzeba przyznać. No ale jak widzicie, mam wystarczającą ilość pieniędzy teraz. A jak posprzedaję sobie to jeszcze mięso i tak dalej, to na pewno będzie dobrze. Tak więc teraz jedziemy do sklepu, bo trzeba kupić elementy, z których złożę iglo. Znaczy w ogóle to są takie elementy, w całości się przywozi tylko takie iglo, tylko gdzie jest ciągnik? Aha, już wiem. No właśnie, w tartaku. A w tartaku, jak widzicie, praca ustała, ponieważ już nie ma drewna. Tak więc to drewno należałoby jak najszybciej jakoś pozyskać i to w sumie nawet fajnie by było, gdyby jeszcze to zdążyć zrobić, zanim spadnie śnieg, a już śnieg dzisiaj ma zacząć padać i na tej mapie śnieg może naprawdę się utrzymywać. Tutaj pogoda jest zrobiona naprawdę bardzo dobrze, w tym sensie, że no zobaczcie, jak wygląda grudzień tutaj, jest godzina 10, jeszcze jest ciemno, nie? To, o czym narzekałem w poprzednim odcinku i wszystkie takie polskie mapy tak powinny mieć taką pogodę też, nie? No ale wiadomo, bardziej lubimy sobie grać, jeżeli dzień jest dłuższy, w związku z tym większość tych map jest tak zrobiona, że ten dzień zimowy jest też odpowiednio dłuższy, tak jak w sumie prawie letni. Tak więc tak to się tutaj sprawy mają, a my lecimy, żeby zakupić te konstrukcje, żeby iglo sobie postawić. W sumie tam mamy 5 miejsc, to 5. Nie wiem w ogóle, ile będzie to kosztowało. Jeszcze tak. Ajajajajajajajaj. Przejechałem, bo to w złym miejscu. Znaczy, w innym miejscu się teraz to kupuje. A ja tutaj z przyzwyczajenia przyjechałem do tego, w to miejsce, a to teraz tam u handlarza zwierząt się kupuje niektóre takie materiały, jeżeli się nie mylę, bo mogłem się też pomylić. Dobra, ale spokojnie. Mam nadzieję, że komuś się nie władowałem. Tak więc lecimy do handlarza zwierząt, to jest niedaleko, ale za późno się zorientowałem i zobaczcie, usunąłem ciasto. <laughs> Usunąłem ciasto, bo tutaj też było ciasto, którego nie można sprzedać na tej wersji mapy, ale usunąłem wreszcie. I tutaj zobaczcie, w grudniu jeszcze soję nie usunęło. Ja tutaj przepisywałem troszeczkę, poprawiałem sobie save, żeby on był taki dobry do tej wersji, nie? Bo tam miałem problemy z kolizjami, które już w tej nowszej wersji mają. I została jeszcze soja taka dziwna. No dobra. I tu sobie tak podjedziemy. Chyba w dobrym miejscu staniemy, bo tutaj trzeba miejsce zostawić. Ale i tak tu kilka kursów będzie. Tak, no bo te konstrukcje są dosyć duże. No ale zobaczymy, ile to w ogóle kosztuje. Czy to mnie zrujnuje. Te stojaki na słomę, na belę, to już kupiłem. Pojemnik na wodę. On jest teraz, ma większą pojemność i na pastwisku jest to, jak się takie dwa pojemniki kupi, to jest 4000 teraz, tak więc to jest dwa razy lepiej <laughs> teraz, nie? No i iglo dla cieląt jest. Niedużo kosztuje, to, ale kupię sobie, chcę kupić 5, bo tyle mogę, jest tyle miejsc, ale kupię na razie jedno, zobaczę, jakie ono jest duże.
No właśnie, to jest dosyć duże. Nie, nie będzie aż takie duże, tylko jak ja to wrzucę tym wózkiem, to jest pytanie. Czy ja to mogę podnieść? Nie, niekoniecznie. To pewnie jakoś więcej waży, tak więc tego nie podniesiemy wózkiem. Ale, znaczy nie podniesiemy ręką, ale wózkiem. Tylko ciekawy jestem, jak ja to wrzucę. Czy to się uda tak normalnie jakoś zahaczyć to, czy będę musiał jakąś ekstra siłę wziąć? A, poczekajcie, może to zrobimy w taki sposób. Fajnie by było, gdyby to jeszcze było na jakiejś palecie położonej, nie? Żeby to było łatwiej załadować. Ale jest zrobione tak, więc będziemy się troszeczkę musieli pomęczyć. Mam nadzieję, że... A, tutaj jest jednak kolizja. Czyli co? Nie wiem, jak to wrzucić. Trzeba będzie ekstra siłę jakąś zrobić? A może tu jest jakaś sytuacja, która pozwala? No nie da się chyba. A, da się. <laughs> Oj, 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 się trochę pobujało. Trzeba dalej, żeby... No, mógłbym jeszcze dalej wepchnąć te widły, to wtedy by się nie bujało. Ale dobra, spoko. Na samym dole chyba nie ma kolizji, ale u góry jest kolizja, tak więc... Znaczy, jest chyba kolizja, natomiast u góry nie ma kolizji i uda się to podnieść. Tylko za dużo tego nie przywiozę. Pojedynczo będziemy to musieli chyba wozić. Chyba żebym wziął tą platformę, ale nie, to musiałbym pojechać do kopalni wapna, bo tam mam taką platformę i łatwiej to wrzucić. Ale dobra, cały dzień mogę, mam, wystarczy mi, mogę sobie jeździć. A może więcej się uda wepchnąć? Gdybym tak w poprzek ustawił, to ze dwa wejdą, dobra. Spróbujemy to wrzucić dwa, tak żeby było. Okej, jeszcze, to w sumie fajnie, dwa razy i trzecim razem przyjadę, to jeszcze sobie skrzynki na jabłka kupię. No bo jeszcze zimową porą to jeszcze tam <laughs> jabłka trzeba zbierać, autentycznie. Bo to, że ja wyłączyłem wodę, to nie spowodowało, że mi jabłek tam <laughs> nie doszło. Niestety trzeba będzie też... Znaczy nie, no akurat fajnie, że są te jabłka, bo na tym też można zarobić, nie? Na soku i tak dalej. Oj, zaraz zobaczę. Bo tu jest tak... Znaczy to jest fajnie zrobione, bo dzięki temu można to wrzucić, tylko trzeba uważać, gdzie tutaj się kolizja kończy. Może to by podepchał jeszcze? Może tak. No, troszeczkę tu jest kombinowania, ale fajna zabawa, fajna. Uwielbiam coś takiego, że na tej mapie takie są rzeczy, trzeba troszeczkę pokombinować. Fajnie by było, gdyby był jakiś żuraw albo jakiś dźwig, żeby to można od góry podłączyć, czy coś takiego. To już by była całkowicie rewelacyjna sytuacja. No ale nie oczekujmy aż takich ciekawych rzeczy, aż wybitnych takich, dobra. Chociaż nie wiadomo, może kiedyś coś takiego będzie, nie? To jest pierwszy rok działalności tej mapy, nie? A już takie ciekawe rzeczy są. Wersja 1.3 już jest naprawdę, no już jest naprawdę mapą taką fajną. Jest dużo rzeczy, między innymi te dojenie krów, no to jest <laughs> wyzwanie. Ale jak najbardziej mi się to podoba.
A tak jak powiedziałem, można zarobić na tym dużo, tak więc dlaczego by nie musiałbyś, dlaczego nie musisz dużo pracować, nie? Żeby zarobić, nie? Jak najbardziej. Bo naprawdę całkiem niezłe pieniądze można na tym zarobić, tak mi się wydaje. Znaczy, jestem przekonany, nie? Na tych przerobach, na przetworach, nie? Ja w ogóle surowego mleka w ogóle nie sprzedaję. Ojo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 j, właśnie bałem się, że coś takiego się tutaj stanie. Ale to jakoś ładnie sobie ustawimy. No, idealnie będzie tak, tylko lekko opuść. Dobra, i teraz, a już chyba podnosi się, o dobra. Fajnie wyjechaliśmy. No to świetnie, teraz spinamy to i jedziemy na gospodarstwo. I przetestujemy od razu pierwsze iglo i tak dalej. Później wrócimy tu, które jest 9:00. No tak, do 12 mam nadzieję się to z tym wyrobić. Tylko tak, pas jeszcze raz, dwa i trzeci pas. Dobra. Możemy jechać z powrotem na gospodarstwo. Tam sobie rozładujemy. Chociaż nie wiem, być może będzie taka sytuacja, że podjadę i automatycznie to wskoczy. Tak jak to było w przypadku, jak stawialiśmy sobie tą łąkę ogrodzoną, to też tam... Wo, się wystraszyłem. To też chyba była taka sytuacja, że wystarczyło w odpowiednie miejsce wjechać, już było gicio. No, tutaj jest, powiem wam, zawsze korek. Ale to też fajnie, co nie? Że są takie, wiecie, korki są i trudne sytuacje. No to jest też fajna, fajna rzecz. Najważniejsze, że co prawda jest ten korek. Uhuhu, dobra, korzystam. <laughs> Dobra, korzystam. Zresztą ja tam mogłem wjeżdżać sobie spokojnie. No to też jest fajnie. Tutaj zauważyłem, że często są korki takie, nie? Ale dopóki jest to gra jest w stanie jakoś ogarnąć to, tylko jest takie spowolnienie, że musisz zatrzymać się i poczekać, to jak najbardziej jeszcze lepsze jest to rozwiązanie, nie? Nie wiem, czy to jest celowo zrobione, czy też nie, ale efekt jest całkiem realistyczny, że trzeba tutaj na tym skrzyżowaniu czasami poczekać sobie trochę dłużej. To jest naprawdę spoko rozwiązanie. Teraz tak, jesienią tutaj, znaczy zimą już na tych polach nic nie będziemy robili. Wszystkie orki mam. Wow, tutaj ktoś mnie chciał wyprzedzić. Wszystkie orki mam zrobione. No jedź, wyprzedzaj mnie. Bo ja tutaj będę odbijał w lewo. No nie chcę. No dobra. Bo ja tutaj będę, wiesz, musiał wjechać na gospodarstwo, ale dobra, to objedziemy stamtąd. Objedziemy dookoła, nie? Bo tutaj mam takie przyzwyczajenie, że tutaj się zawsze wjeżdża, ale na tej wersji mapy jednak tutaj trzeba z tym uważać. Jak widzicie, orka jest, znaczy pola są przygotowane.
Pod zasiewy wiosenne. Tutaj trawa jeszcze rośnie, no ale to już jest zredukowana trawa, już tego nie będzie. Nie wiem, w następnym roku chyba też te pastwisko, tą łąkę tutaj zlikwiduję, bo autentycznie w tym momencie mam tak dużo siana, że to się w głowie nie mieści, a ja redukuję tutaj bydło, a te bydło, które ewentualnie nawet będzie na pastwiskach, to będzie na pastwiskach, nie? Tylko nie wiem, jak tam jest z tym grazingiem. Dobra, uwaga. O, czy to automatycznie mi złapie? Spróbujemy. Czy trzeba będzie rozładować? O, <laughs> nie przewidziałem tego, <laughs> że tu kolizja wejdzie zaraz. No, to się władowaliśmy, dobra. No to jest, nie, no jest, tylko że ja teraz wiszę w powietrzu. No, nie przewidziałeś tego, Anton. Ale przejedziesz? <laughs> Kurczę. Przejedzie, co nie przejedzie. Tak jak teraz, to jest fajnie, bo ja sobie cofnę lekko i on tutaj załapie, chyba, zaraz zobaczymy. No, tak to jest elegancko. Tak to jest elegancko, ale tak jak ja zrobiłem tam, to nie było to fajnie zrobione. No dobrze, teraz od razu sobie przetestujemy, jak to będzie wyglądało, czyli no całe szczęście, że nie trzeba się tutaj męczyć aż tak mocno z tymi iglami, nie? I teraz tak, już jest. Zobaczymy, jakie tu parametry są. Czyli jeden cielak, nie? Dobra, jeden cielak. Słomę od razu, obornik też. No dobra, słomę to sobie od razu stąd weźmiemy. Żeby nie było. Pyk. Weźmiemy sobie tak, na razie 3 belki. One tutaj wyskakują, no też pod ciągnikiem. Właśnie się zorientowałem, ale dobra. Czyli spokojnie, jedna, bo one aż tak dużo nie mają tej pojemności. Znaczy mają tak właśnie, że idealnie potrzebne jest. O właśnie. Jest to zrobione, fajnie. Teraz tak, tą kostkę odrzucimy sobie. I tutaj, i trzeba będzie cielaki przywieźć. Znaczy co najmniej jednego, nie? Ale to przyczepkę będę musiał przyciągnąć. A dobra. To w sumie pojadę, przetestuję, zobaczę, jak to wygląda. Pokażę wam, jak to się prezentuje. Śnieg będzie padał. Śnieg będzie padał. Tak to szybko bym jeszcze kupił ten las, zanim ten śnieg spadnie, ale jak spadnie, no to już będzie ciężko, nie? Zobaczymy, sprawdzimy jeszcze prognozy pogody, bo dopiero jest początek grudnia, to może jeszcze ten śnieg długo się nie utrzyma. No to wtedy szybko trzeba będzie kupić ten las. Dobra, na razie odczepimy sobie tą przyczepę tutaj i podczepimy małą przyczepkę do wożenia właśnie cielaków między innymi. Dobra, tutaj zostawimy. Jest? Jest, dobra, okej.
No trawa fajnie wyzerowana. <clears throat> Przygotowujemy się do zimy. Zaraz zobaczymy, czy tutaj... No i zobaczcie, prawie godzina 10, dalej jest ciemnawo jeszcze, nie? <laughs> Ale to chyba dzisiaj grudzień to jest najkrótszy miesiąc. Znaczy dzień, znaczy miesiąc, w którym są najkrótsze dni, tak mi się wydaje. Więc już fajnie od stycznia będzie dzień się stawał coraz dłuższy. Więc to jest też fajna taka tutaj zależność na tej mapie, która jest bardzo mocno podbita. Dobrze, i teraz tak, okno zarządzania daleko nie mają te cielaki, żeby były przetransportowane. Nie wiem, czy zauważyliście, tam też również obornik się wygenerował. Dobra, czyli te cielaki, co nie? Dobra, stąd jednego tylko weźmiemy. I przewieziemy go. Jest tam? O, taki malutek, maluszki, że go nawet nie widać. Zaraz zobaczymy, czy to jest okno zarządzania. Tylko tak. Jest okno. No fajnie, jednak ta modyfikacja daje ten pomaga tutaj. Z tą wielością różnych triggerów i tak dalej. To jest jednak ułatwienie. Dobra, odjedziemy sobie, zobaczymy, jak ten maluszek tu wygląda. I jeszcze ewentualnie go nakarmimy. Mam nadzieję, że... O, ciągnik jeszcze chodzi. Aha, bo teraz jest kwestia tego typu, że nie to wyłączyłem, nie? Dobra. Jeszcze tylko tak. Sprawdzimy... A, czy jest mleko? Powinno być jeszcze. Teraz jest trochę tutaj zmienione, bo mamy... O, tutaj jest ujęcie z wodą i tu jest wiaderko, ale... Jest, dobra, okej. A tu w ogóle też mamy. Rozpocznij napełnianie. Mleko da cieląt. Dobra, wystarczy. Panie leci stąd. Teraz troszeczkę to jeszcze jest poprawione. Z każdą nową wersją jest to jeszcze lepiej robione, nie? Co tutaj brakuje? Woda? Aha, brakuje mi tego. No, tego mleka też trzeba będzie teraz. Tak, będzie trzeba też troszeczkę więcej pokupić. Wszystko zimową porą. Zima jest właśnie takim okresem w farmingu, gdzie tego typu rzeczy można przygotowywać. Gdyby tutaj jeszcze było sensowne, na przykład robienie nasion, to bym robił nasiona, ale tu nie ma sensu za bardzo robić nasion, tak więc nie będziemy ich robili. Jeszcze na rolnictwie precyzyjnym tych nasion używa się trochę mniej, nie? No, używa się tyle, ile powinno się używać, nie? Tak więc, znaczy nie wiem, czy tyle, ile się powinno używać, ale na pewno używa się inaczej, inną ilość niż na standardzie. Znaczy mniej się po prostu używa. W związku z tym jest taka sytuacja, jaka jest. Dobra, zamknijmy.
Teraz tak. Tylko to się... Jak się tutaj otwiera to? Włącz, a to włączymy. I chyba... O! Zatrąb? Naprawdę można tym zatrąbić? Nie. <laughs> Nie. No i lejemy. Tego mleka jest jednak tutaj dużo. Tak więc na jednym takim przejściu, tylko że kolejna robota tutaj, którą trzeba będzie robić, nie? No ale teraz jak jest te dojenie, to naprawdę dużo. Dużo <laughs> będzie tutaj roboty, nie? I tak to jest. Tak jak powiedziałem, ja wielokrotnie mówiłem, że gdybym był rolnikiem, to na pewno mógłbym... Znaczy, to nie chciałbym być hodowcą, nie? Bo hodowca to naprawdę, to jest chyba najtrudniejszy dział w rolnictwie, nie? Hodowla zwierząt to jest najtrudniejszy kawałek chleba. Bo tutaj naprawdę trzeba się narobić w tym sensie, że dzień w dzień przy tych zwierzętach. Tak więc w grze mogę się pomęczyć, nie? <laughs> Bo jak mi się chce spać albo nie mam czasu, to nie gram przecież, nie? W farmingu. W farmingu mogę powiedzieć zwierzętom, że a, nie chce mi się, nie będę was karmił dzisiaj. No dobra. Czyli wszystko po staremu tu będzie. Już śnieg zaczyna padać, tak więc fajnie. Czyli lasu nie będziemy kupowali. Czyli elegancko. Teraz tylko jest kwestia tego typu, żeby przywieźć sobie następne igla. I teraz chyba widzicie, dlaczego będę robił to piątkami, bo jeżeli będzie 5 krów, one się ocielą, to te cielaki przyjdą tutaj, one odrosną, pójdą na pastwisko i jak będą starsze, to wrócą tutaj do obory. No fajnie by były, gdyby było jeszcze, były byki tutaj i tak dalej, to wtedy byśmy od razu to jeszcze ustawiali sobie inaczej. Można by stosować tego typu modyfikacje, ale wtedy rzeźnik nie będzie tutaj obsługiwał tych zwierząt, tak więc to albo to, albo to. Dobra, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Udało nam się wybudować te igla i fajnie to rzeczywiście teraz tutaj działa. Na tej wersji to jeszcze lepiej jest zrobione i no i fajnie. Jeszcze tutaj sobie 3 takie zrobimy i będziemy musieli przemodelować tą hodowlę. Przynajmniej bydła mlecznego, bo ras mięsnych to inaczej będzie. To też inaczej będziemy robili. Dobra, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Lecę teraz po następne igla. Pozdrawiam, Anton.